To nie jest zwykły kanał, to jest przestrzeń, w której wracasz do siebie. Nazywam się Magdalena Góralczyk i prowadzę kobiety przez portale zmiany. To nie jest nowy rok, nowe cele, nowe postanowienia. Styczeń to jest otwarcie nowej linii czasu, nowej wersji ciebie, nowej trajektorii twojego życia. Styczeń w roku pierwszym to nie tylko miesiąc planowania, to jest miesiąc inicjacji nowego dziewięcioletniego cyklu. To jest ten moment, w którym wszechświat nie pyta, czy masz plan. On pyta, czy masz odwagę stanąć za sobą, za swoją prawdą, za to, kim jesteś teraz. Cześć, dzień dobry. Miło mi Ciebie tutaj widzieć. W roku pierwszym mamy początek, a styczeń to podwójna jedynka. Jedynka do kwadratu. To jest kod. Ja, mój wybór, moja decyzja, mój tor. I to jest moment, w którym albo zaczynasz żyć naprawdę sobą, albo dalej wchodzisz w cudze scenariusze, cudze role i nie swoje oczekiwania. Czym zatem jest ta podwójna jedynka? Jedynka to pionier, to inicjacja. Jedynka dąży do unikalności. Jedynka to ja idę pierwsza, ale podwójna jedynka to już nie tylko inspiracja. To jest wezwanie, to jest wibracja, która mówi: nie możesz już dalej żyć nie swoim życiem. Nie możesz już odkładać decyzji. Nie możesz już udawać, że nie wiesz. To jest taka energia, która rozświetla twoją prawdę. Pokazuje, gdzie się zgadzasz, a gdzie zdradzasz siebie, gdzie sobie umniejszasz, gdzie oddajesz ster. To jest energia męska, energia działania, energia wychodzenia do świata. Jedynka też pyta, czy chcesz wziąć odpowiedzialność za swoje życie, za swój los. Zmusza nas poniekąd do tej odpowiedzialności. Czym zatem jest ta jedynka w praktyce? Czym jest miesiąc pierwszy w praktyce?
To jest miesiąc o decyzji, o wyjściu z cienia, o odcięciu od starych, niesłużących nam ról i wzorców, które za tym stoją. Rozpoczęcia nowej tożsamości, zrobienia pierwszego kroku, nawet jeśli się boisz, pomimo strachu. Bo odwagą zawsze jest robienie, po prostu pomimo strachu. Jedynka nie potrzebuje idealnego planu, ona potrzebuje decyzji, iskry. To nie jest miesiąc o dopracowywaniu, o poprawianiu, o analizowaniu w nieskończoność. To jest miesiąc, kiedy mówimy: ja wybieram, ja idę, ja zaczynam. I patrzysz, co się dzieje. Co może teraz wychodzić szczególnie, co może się pokazywać w tym miesiącu? Możesz w związku z tymi decyzjami i tym pchaniem ciebie do działania do przodu czuć pewnego rodzaju niewygodę, napięcie w ciele. Masz poczucie, że coś musi się zmienić, a z drugiej strony czujesz w ciele, że nie możesz zrobić kroku. Stare rzeczy, życie, być może ludzie zaczynają być za ciasne, niewygodne. Te, które już ci nie służą, takie mogą być wyraźne. Relacje, praca, które, role być może, które zaczynają cię dusić, też potrzebują być przeorganizowane. To nie jest czas kryzysu, to jest poród nowej wersji ciebie, być może właśnie teraz. Jedynka zawsze rodzi nową tożsamość. Cienie podwójnej jedynki to strach przed porażką, wahanie, rozważanie w nieskończoność różnych za i przeciw. Wewnętrzny krytyk. A co jeśli? Co inni powiedzą? Odkładanie decyzji, czekanie na lepszy moment. Bardzo często kobiety w tym czasie mówią: jeszcze chwilę poczekam, jeszcze nie teraz, jeszcze się przygotuję. I wtedy tracisz potencjał tej jedynki. Jest to czas niewykorzystany, bo ona pcha cię do nowego, pcha cię do zmiany.
I wtedy warto też zadać sobie pytanie, ile razy w życiu już czekałaś i jak się to skończyło. Wyciągnąć wnioski ze swojej przeszłości, ze swoich doświadczeń. Jedna z kobiet, z naszych, moich klientek, pani w dosyć już dojrzałym wieku, grubo po sześćdziesiątce, powiedziała: całe życie, całe życie czekałam, ale teraz już wiem, że nie mam na co. I wzięła sprawę w swoje ręce. I wtedy tamta decyzja, tamto zdanie było momentem przełomowym, bo tak naprawdę wiedz, że lepszego momentu nie będzie. Ten moment dla ciebie jest teraz, zawsze. W, w tym momencie, w którym go podejmiesz, to będzie właściwe. Bo jedynka mówi albo idziesz, albo stoisz w miejscu i tak naprawdę kiedy stoisz, to się cofasz. Nie ma zmiany, nie ma progresu. Co więc robić w styczniu roku pierwszego? Zadaj sobie trzy pytania. Gdzie nie żyję sobą? Gdzie być może nie ma we mnie zgody już na coś, a nadal to robię? Co chce być zmienione? Co woła wręcz o zmianę? Przeanalizuj różne obszary swojego życia. Sprawdź. I jaką jedną decyzję mogę podjąć teraz, która przybliży mnie do mojej prawdy, do życia w zgodzie, bardziej w zgodzie ze sobą. Nie chodzi o to, żeby od razu zmieniać całe życie. Wystarczy jedna prawdziwa, z serca płynąca decyzja. Robię, idę, zrywam być może. Bo jedynka to jest efekt domina, kiedy zmienisz coś, podejmiesz jedną decyzję, ona pociągnie ze sobą lawinowo całe mnóstwo różnych innych niewidocznych z pozoru linek i sznureczków. Możesz odczuć szczególnie mocno ten miesiąc, tą wibrację jedynki, kiedy czujesz, że żyjesz nie swoim życiem. Ona będzie cię wypychać. Kiedy czujesz, że jesteś na progu zmiany, ona będzie wołać o tą zmianę. Kiedy czujesz, że coś się kończy, po prostu zakończ. To ci doda energii do nowego.
U kobiet, które mają już dość ratowania innych i chcą wreszcie wybrać siebie, to jest ich miesiąc na zmianę. I jeżeli jesteś w takim miejscu, w którym czujesz, że coś się kończy, że stare życie już nie działa, że nie możesz już wrócić do tego, kim byłaś, to nie jest kryzys. To jest moment inicjacji. I bardzo możliwe, że właśnie dlatego jesteś teraz tutaj i słuchasz moich słów. I jeżeli czujesz, że to, co mówię, rezonuje z tobą, jeżeli wiesz, że jesteś w punkcie przejścia, to bardzo cię zapraszam, zasubskrybuj ten kanał, bo to jest przestrzeń inicjacji, prawdy, realnej zmiany, nie motywacyjnych haseł. Pod tym nagraniem znajdziesz materiał, w którym możesz wyliczyć swój indywidualny rok numerologiczny i zobaczyć, w jakim cyklu życia jesteś, jakie masz uwarunkowania, jakie decyzje są teraz dla ciebie kluczowe. Bo nie każda z nas jest w tym samym miejscu i nie każda decyzja jest na ten moment właściwa. Twoja liczba pokaże ci twój indywidualny tor, a ja pokażę ci, jak nim iść. Dziękuję, że jesteś ze mną. Trzymaj się. Cześć. Jeżeli jesteś gotowa iść dalej, kolejne drzwi są otwarte pod tym nagraniem.